Witam Was bardzo serdecznie, ja jestem Rycu, to jest kolejny coś z Rycu, dzisiaj jest ósmy dzień grudnia, to jest wtorek. No i macie linki w opisie, więc mnie zaglądajcie. Po prostu. Hmm. Późno. Dlaczego? Ponieważ już było wszystko nagrane, już wszystko montowane, już wszystko zrenderowane, już wszystko szło i nagle się pojawił temat, który miażdży, miażdży światy. Cały czas można powiedzieć, że jestem, jestem, jestem w tym, no ten temat jest specyficzny, tak? Ponieważ pewnikiem jest to, że nic nie będzie już takie same, nic już nie będzie takie jak zwykle i w zasadzie tutaj co? No, o, o czym ja mówię w zasadzie? No mówię o tym, że no szczepienia, szczepienia. Kilka milionów szczepień y, będzie przeprowadzone w formie takiej troszeczkę, no nie musi się szczepić, ale jak się nie będziesz szczepił, no to tak, nie będziesz mógł wyjechać za granicę. To jest pewnik, to jest pewnik, to nie są, to nie są czy jakieś tam wymysły moje, tylko to jest pewnik. Nie będziesz się mógł spotykać z rodziną, będziesz musiał cały czas chodzić w maseczce do usranej. Po prostu, po prostu cały czas, every day, every time, czy, czy tego chcesz, czy nie chcesz, ponieważ no papier, będziesz musiał mieć prawdopodobnie glejt. Jestem szczepiony na koronawirusa i wtedy oczywiście tutaj jest małe przypuszczenie, prawdopodobnie pracodawca dostanie, zostanie zmuszony, że będzie musiał, mógł tylko przyjmować ludzi, którzy mają ten glejt, tak, tak zwaną kartę szczepień. Już podobno, podobno już za, takie są przecieki, ale to już nie jest pewnik. Pewnikiem jest co? Że ci, którzy będą szczepieni, ci oczywiście nikogo tam nie oceniam, każdy ma swój mózg i wybiera, czy chce być szczepiony, czy nie. Ale ci, którzy będą szczepieni, no uwaga, w tym samym dniu nie jest powiedziane kiedy, tylko powiedziane jest powiedziane tak. Jeżeli zostaniesz zaszczepiony, będziesz mógł y, się spotykać z ludźmi, którzy są chorzy. Są chorzy i będziesz mógł się przemieszczać do miejsc, gdzie jest w zasadzie jest co? Jest duża ilość zachorowań.
Będziesz mógł wylecieć za granicę. To mówiłem na początku, ale tutaj podkreślę jeszcze fun fact, tak? Ale do krajów, gdzie jest bardzo duża zachorowalność. Czyli prawdopodobnie wszyscy lekarze będą musieli zabrać, ci, którzy będą chcieli pomagać innym ludziom, jacyś misjonarze będą musieli... A wiecie, co jest najlepsze? To też jest fakt, że firma, która produkuje tą szczepionkę, to nie jest byle jaka firma. O nie, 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 to, to, to nie jest byle jaka firma. Ta firma kilkukrotnie robiła leka, znaczy szczepionki, robiła leki, które były nieprzebadane, nieatestowane i wielokrotnie wielokrotnie płaciła karę za to, że po prostu nie sprawdziła tego. Ale teraz co? Wycwaniła się. Wycwaniła się, ponieważ yy, rząd polski wprowadził, że no, od koronawirusa jest co? Mm, zwolnienie od odpowiedzialności. Tak, zwolnienie od tego, co się stanie z tą po tej szczepionce. Będzie zwolnione, tak? Jak ktoś na przykład umrze po tej szczepionce, no był słaby, tak? Był słaby. To nie jest wina szczepionki. To jest wina tego człowieka. Tak będzie. I to nie jest żart. Możecie sobie wpisać gdziekolwiek. Gdziekolwiek wpiszecie, wpiszecie ustawy. Ustawa zwalnia całkowicie lekarzy, koncerny farmaceutyczne, w tym ten koncern, od którego kupili ponad czterdzieści milionów szczepionek, zwolnili po prostu tak, taką ręką, lekką ręką zwolnili z czego? Z odpowiedzialności. A, a co jest powiedziane? Praktycznie czy się uczysz masażu, czy się uczysz fizjoterapii, czy, czy podstawowych zasad re, reanimacji. Primum non nocere. Po pierwsze, nie szkodzić. A no teraz co? Możesz szkodzić. Bo, bo przecież to przecież to takie łatwe, no. Przecież, przecież no, to nikomu nie zaszkodzi, nie? Nie, nie, absolutnie nie. Absolutnie, nie, nie, nie. To, to będzie super lek, znaczy super szczepionka, tak. To co, co że, że w ogóle pierwsza na świecie, w ogóle przed, przed tym, przed tą szczepionką nigdy takiej szczepionki innowacyjnej nie było? Hmm, mało ważne. W zasadzie to... <laughs> Przecież to nieważne. To, to innowacyjność, przecież jesteśmy nowocześni. Tak, co z tego, że ta firma kilkakrotnie nie badała te, te, tego, co zrobiła? Przecież to nie jest ważne.
Ja tylko powiem tak, no, ja wolę być yy, obywatelem drugiej kategorii. Serio. Nawet jeżeli, nawet jeżeli po prostu znowu będzie tak, że yy, ktoś powie, o, no wiesz, no, no, no ale może się uda, tak? Może. Ale nikt tego mi nie, nie da mi na papierze, że wiesz, tutaj jest to, tutaj jest to. Musisz, musisz, bo papierek. Papierek jest w dzisiejszych czasach właśnie ważniejszy od tego, jak to się czuje, jak to się, jak ktoś po prostu się zachowuje, jak ktoś co ma w głowie i, i po prostu papierek jest najważniejszy. Zawsze jak byłem młodszy, to się śmiałem z tego, że doktor Dundersztyc kupił sobie doktora w internecie, ale wszyscy na niego mówią doktor, bo jeszcze nosi kitel, to, to na pewno doktor. No, to, to tam, że kupił sobie doktora w internecie, to, to pewnie... Ale pewniki, pewniki, panowie, panie. Nawet nie o, nie, nie, nie o to chodzi, że, że, że macie to przesyłać wszystkim. Po prostu sami sobie przemyślcie to, co, co się dzieje i popatrzcie, jak powoli, bardzo powoli, część po części jest nam wyrywana wolność. Wyrywana, wyrywana, kawałek po kawałku. Robi, robiono to bardzo powoli, tak kolejną, kolejną ustawą, kolejną, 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 kolejną. I tutaj nie mówię tylko o aktualnych rządach, ale także o rządach P O, rządach P S L-u, rządach S L D, rządach wcześniejszych, koalicji różnych. To tak naprawdę oni wszyscy powoli nas uzależniali od tego, co teraz po prostu nas już nie dziwi. Nas nie dziwi, już maseczki nas nie dziwią, przyłbice nas nie, nie dziwią, nie dziwi nas odstęp społeczny, nie dziwi nas to, że jest kupione kilka milionów, kilka, no, kilkadziesiąt milionów szczepionek od firmy, która wielokrotnie była karana za to, że spaprała swoją robotę. Spaprała swoją robotę. Ja jestem, jestem, ja jestem aktualnie w stanie, no, no bliski załamania, tak, ponieważ może się okazać, że nie będę mógł w ogóle masować, bo będę musiał być szczepiony. Tak może być. Dobra, nie bądź fajka, zostaw lajka, nie bądź chyba, zostaw suba i komentujcie, subskrybujcie, czerwony, biały guzik na czerwono na kanale i pod tym filmem też kciuki w górę. A ja mówię, no cóż, no hej.